Siema, dzisiaj gramy w gówniane szachy, czyli moje szachy. Kurde, no nie, już mi się nie chce. No spokojnie, to da się odbudować. Tą samą taktyką. Tylko że ten śmieć mi przeszkadza. Aha, już zaczynamy piękną grę. No dobra. Już się gości nienawidzę. Dobra. Zagrajmy z kimś innym. Ale że jest? Czekaj. Dobra. No ty śmieciu. Nie! Jestem głupi. <clears throat> Dobra, spokojnie, spokojnie. To... To był prank. Jest plan, jest plan.
Pobawimy się w szybkie matowanie. Tutaj. Potem tutaj. A potem tutaj królem. Jełż. Więc tak. Tutaj. Na razie. A, nie mogę. Dobra. Trzeba iść tu, potem tam. I wtedy jest mat. Tak naprawdę jest mat w jeden, dwa, trzy, czterech ruchach. pięć. O. Nie ruszę się tym, błagam. Kurde! No wiedziałem. Hmm. Tutaj mamy szacha. On się rusza tutaj. Tego r- konia trzeba stąd wywalić jak najszybciej jak się da. I wtedy jest mat.
Tylko mi to tam nie przeszkadza. Co powinien zrobić? Jeśli on tak zaatakuje... Jeśli on tak zaatakuje, to ja wbijam. Co wtedy? On się odsuwa koniem. Powiedzmy, że on się odsuwa koniem. Gdzieś tam. I ja wtedy... Tak. On mnie wtedy zgmiata. Nic mi nie da. A był ta... Taki piękny plan był. Nie wiem, co mogę szczerze zrobić. Dobra. Widzę, widzę. Mam tutaj dojście. Tylko że jeśli tam wejdę, to on mnie kropie. Jakbym tutaj wszedł, mam to. No ty śmieciu mały. Taki plan. Taki plan mam. Tylko to. Spokojnie. Czy jeśli tutaj, potem tutaj. Dobra. Potem tam. I to. I to jest zagrożone. Znaczy... I to. Te dwie są zagrożone. Czyli rusza się on kamieniem tutaj albo tutaj. Ja wbiłem w niego. On mi niszczy tego.
Albo on nie rusza się kamieniem. Zbijam tak jeszcze. Ile chłop myśli? Dobra, tutaj nie ma co ten. To jest... To jest, to już jest mat, tylko że to coś mi psuje wszystko. A jakbym poszedł tutaj... Nie, to, to nie. Chociaż? Dobra, to jest to. Jeszcze więcej planów jest. Dobra, dobra. Tam się nie opłaca iść. No ty mały... Czekaj. Co ty wystrzeliło poza skalę? Dobra. To weź mi. Ty mnie ruszaj, bo ci wywalę kopa. To ja będę musiał tak jeszcze. <clears throat> Albo walimy królową za królową. Chyba że się skapnie, to... Spokojnie, spokojnie. A to wtedy ten nie jest chroniony. A jeśli pójdę tam, to on się ruszy. Wejdę tam, to mnie nic nie broni. Trzeba tak. Potem tam. Potem tam. Idealnie <laughs> nie. Ja muszę sobie myśleć, żeby być chronionym. Bo wtedy jestem w białej strefie. O, dupa. Ale mam plan. Mogę się tym ruszyć tutaj. To królowa go bije. A potem ja go biję, potem ja roka biję. Jak jestem tutaj, to mam tutaj przejęte pole. Jeśli wyjdę tutaj, to... To jest temat. Nie, to wygrywam. <gasps> Dobra.
Dobra, czyli tak. Więc taki. Tutaj tym. Potem wjeżdża tam, wtedy właśnie, ja go... Aha. Znam moją taktykę. Jeszcze jedna. Co to za szambo w ogóle jest? On będzie wieży... wieżą, czy co? Co to jest? <laughs> Yy, nigdy czegoś takiego nie widziałem. Mogę próbować ten mój ten. Jak to było? Czekaj. No ale zepsute jest to naprawdę. Co ty, chłopie, robisz? Nie, no ten koń mnie bije. Gdyby nie ten koń tutaj, czy tu, tutaj, to bym wygrał już. To już było ostateczne posunięcie. Ale dupa. Nie, ale to nic nie da. Bigo. Wtedy ja wjeżdżam tutaj. Potem tam, bo mi się oceniam tutaj.
Hmm. A jakby tutaj pójść, on tutaj, potem tak. Potem tak, potem tak. Ten mi bije. Nic z tego nie dostaję. Mądre. Ale mogę też tak. I tak. Zepsułeś wszystko. No ty śmieciu. Zepsuł tym wszystko. Jeśli tak się nie posunie, to wygrywam. On może tylko tutaj, tutaj, tutaj pójść. Nie. Tylko tutaj pójść może. A wtedy ja myk tutaj. I wygrywam. I chyba, że pójdzie tutaj. Kurde! Ej, ej. Niech on tym koniem pójdzie stąd mi. <clears throat> Trzeba tego śmiecia wyciągnąć. Przynajmniej zrobimy tak.
Potem tak, jeśli on tak zbije. Po co ja w ogóle tym poszłem? Jezus Maria, jaki głupi jestem. Chociaż nie, to jest git, jest git, to jest git, to jest git. Bo potem, jak on będzie tam... Aha, on nie zbił. Dobra, zepsuł mi plan. Tak trochę. No spokojnie. Nie ma co się mazgaić. Bo tu... Nie, jeszcze nie ma. Kiedy pójdę, tam jest. Tam jesteś. Gdy pójdę tutaj, a potem tutaj. A bardziej się ruszy królem. To może wtedy tak. Czy nie może tutaj? Uff. Może tutaj i tutaj. Simon ma F F? Chyba przegrał już. Nie, nie przegrał. Jeśli pójdzie... To wiadomo, że coś potrafię. Dobra. Dobra. Udało się? Gdzie sześć przeprzeczynych wygranych? Pokaż mi to. Pokaż. To jest win czy ty? Nie wiem, wtedy tak robi. Albo tak. Jakie głupie te. Dobra. Kończymy. Dobra.